Ja mogę powiedzieć, że mam najlepszą na świecie ekipę, z którą mogę realizować program Kobieta na krańcu świata. Ten odcinek z Nigerii jest bardzo poruszający. Ten temat jest dla mnie bardzo ważny. Ja po raz pierwszy zobaczyłam Anię na zdjęciu i na tej fotografii był maleńki, wychudzony chłopiec, który ledwo się trzymał na nogach i kobieta, jak się potem okazało, duńska wolontariuszka, która się pochylała nad nim, żeby go napoić. Na pewno znacie to zdjęcie. I ono głęboko mnie poruszyło. Od 7 lat chciałam pojechać do Nigerii, żeby opowiedzieć ciąg dalszy tej historii. Ciąg dalszy Ani Ringgren Lovén i chłopca, który dostał imię Hope. I zrobiliśmy to.
Ten sezon programu Kobieta na krańcu świata będzie o nadziei, miłości, godności i tolerancji.
Nie mam zgody w ogóle na to, co się dzieje na tym drugim krańcu świata. Nie mam zgody na to, że 15 tysięcy dzieci rocznie jest oskarżanych o czary w Nigerii i te dzieci są albo zabijane, albo poddawane egzorcyzmom i oczyszczane, często tego nie przeżywają, albo od razu zabijane. I to jest po prostu straszne i trzeba o tym mówić głośno.
Anja Ringgren Lovén i Land of Hope robią kawał niesamowitej pracy. Uratowali 92 dzieci. Byłam, widziałam.
Hi, my name is Anja Ringgren Lovén. I am the founder of Land of Hope, and I really hope you will watch the first episode of Woman at the End of the World. I promise you that it will be very emotional, very exciting, and see you. Thank you.